Pasja to się rozwija przez wiele lat tak naprawdę. Ja zaczynałem od chodzenia po Bieszczadach i tam jakoś złapałem bakcylę i już nawet nie wiem, jak to się stało, że jeżeli gdzieś jeździłem, to zawsze to były góry. To jest w sumie trudne do zdefiniowania. Miałem taką straszną noc kiedyś na zimowej wyprawie na K2, gdzie tak po prostu wiało. My tam byliśmy z Maćkiem Pawlikowskim gdzieś tam na filarze tego K2, gdzieś tam na niecałych 7 tysiącach i już naprawdę żeśmy sobie tak jakby no żegnali się w pewnym sensie. Znaczy jest coś takiego w ogóle, że to już w Tatrach jakby tego możemy zasmakować, że wspinaczka zimą jest jakaś taka twardsza, trudniejsza. No, wiadomo, warunki są trudniejsze, jest może mniej finezyjna, w każdym razie była w moich czasach, bo w tej chwili dry tooling, jakieś różne te nowe techniki powodują, że ona jest też chyba niezwykle finezyjna. Co tu dużo mówić, często w ogóle nie ma czegoś takiego jak toaleta poranna. W bazie to, jeżeli mamy jeszcze niezłe warunki, to bywa tak, że kucharz przygotowuje ciepłą wodę i to jakieś wiaderko na przykład, z którego można sobie tej wody trochę napuścić i się tam zęby sobie umyć, powiedzmy sobie. Przy dobrej pogodzie grzejemy sobie wodę też na prysznic i tam co jakiś czas ten prysznic staramy się brać, ale zimą czasami się nie udaje, no nie ma po prostu warunków na to najczęściej, także no, to są dosyć spartańskie warunki. Oczywiście każda kąpiel na przykład po powrocie z wyprawy no jest po prostu wielkim przeżyciem. Ja pamiętam kiedyś po takiej zimowej wyprawie, jak dotarliśmy w Katmandu do hotelu, to sobie taki plastikowy fotel po prostu wstawiłem pod prysznic i tam godzinę siedziałem. Golanie dla mnie jest takim świątecznym dniem zawsze. Bywa tak, że na przykład przed atakiem szczytowym tak chcę porządniej wyglądać, ale nie, no to nie jest często. Chociaż są osoby, które się golą maszynkami elektrycznymi. Andrzej Zawada to zawsze po prostu raniutko był ogolony pięknie, także no to zależy. Do bazy to wiadomo, że ktoś nam donosi te bagaże, no bo to są rzeczywiście setki kilogramów albo nawet i tony przy większych wyprawach. Czy to jest jakaś karawana, szerpowie, czy jacyś inni, zależy jeszcze w jakich to górach się odbywa, czasami jaki, czasami nawet jakieś osiołki, wielbłądy też. A potem się zaczyna ten jakby nasz trud, kiedy musimy dużą część tych bagaży wnieść jeszcze wyżej. Namioty, śpiwory, jedzenie, liny poręczowe. To są całkiem duże ciężary i no przez to te wyprawy działają między innymi przez to tak wahadłowo, prawda, że te obozy się stopniowo jakby zakłada.
No ciągle się czegoś nowego dowiaduję. Najwięcej się pewnie można o sobie dowiedzieć, ale tego to chyba nie chciałbym mówić, <laughs> bo to są bardzo różne doświadczenia i czasami bardzo osobiste. Natomiast tak ogólnie jest coś takiego, że no byłem w końcu już na pewnie kilkunastu co najmniej wyprawach i one bardzo łączą. Nawet jeżeli ja się potem z tymi osobami praktycznie nie spotykam, nawet przez wiele lat, to gdy się spotkamy, to zazwyczaj no, jesteśmy dla sobie przyjaciółmi. No. Jest to radosny moment, takie różne trudne sytuacje przeżywane wspólnie bardzo łączą. No ja myślę, że są takie dedykacje. Znaczy ja osobiście w sumie chyba takiej konkretnej dedykacji nie miałem, ale to się dosyć często zdarza. No ja powoli do tego chyba <laughs> dojrzewam. <laughs> Nie, no oczywiście wszystko jest fajne, wszystko to jest związane z jakimś stawianiem sobie celów, wysiłkiem, dążeniem do tego. No nie muszą być to góry wysokie. Jakoś tak mi się wydaje na przykład, że góry wysokie są bardzo podobne w jakimś sensie do żeglarstwa, szczególnie takiego żeglarstwa wielodniowego, bo tam się właśnie czuje bardzo ten kontakt taki z naturą, przestrzeń. Myślę, że żeglarze i wspinacze często mają bardzo podobne odczucia, podobne wrażenia. To odkrywanie na nowo <laughs> różnych takich ułatwień cywilizacyjnych jest w ogóle niesamowite i taka zmiana jakby perspektywy widzenia to się dosyć szybko oczywiście zapomina i łatwo akceptujemy różne wygody, ale te pierwsze momenty, kiedy nagle sobie można, kurczę, za przeproszeniem usiąść na kiblu, <laughs> to po prostu jest coś niesamowitego. Także myślę, że nawet dlatego, żeby czasami właśnie spojrzeć na to wszystko, na tą naszą rzeczywistość trochę inaczej, to warto jest zasmakować takich wypraw, które trwają właśnie miesiąc, półtora, dwa, trzy nawet, bo takie też są. Wpłynęła po prostu zasadniczo, bym powiedział. <laughs> No, góry się stały takim moim drugim domem i na pewno też to wpłynęło na moje życie osobiste bardzo. Ale tak myślę, że chyba bym tego nie zmienił, patrząc wstecz.